Max Verstappen i Lando Norris w Grand Prix Austrii stoczyli między sobą bardzo, ale to bardzo ostre ściganie. I tutaj pojawia się ważna kwestia, bo ponieważ Lando nie ukończył, a Max spadł bardzo mocno na piąte miejsce, to czy Max przekroczył pewną granicę, czy jednak zachował się w porządku i to było po prostu twarde ściganie. Po pit stopach różnica między Lando a Maxem bardzo mocno się zmniejszyła, przez to, że Red Bull trochę nawalił z pitem, musieli jeszcze puścić Lando jak wjeżdżał, no i wyjechali, Max jeszcze troszeczkę tam stracił głowę, zblokował oponę, więc też ją bardziej starł, a Max i tak miał używane te medy, Lando miał świeże, przewaga Maxa bardzo szybko stopniała i Lando był bardzo blisko. Lando próbował go wyprzedzić, ale nie był w stanie. Zaczął już podejmować jakieś desperackie próby i trochę takie dive bomby, którymi lekko wypychał Maxa z toru. Max utrzymywał później jakąś pozycję poza torem, nie, nie musiał mu ustępować pozycji, więc sędziowie uznali, że faktycznie Lando go wypchnął. Okej, można tak to interpretować i uważam, że jest to w porządku. Ale tutaj na uwagę zasługuje jedna rzecz, czyli to, na co narzekał na radiu Lando Norris, czyli to, że Max zmienia kierunek w trakcie hamowania. I to jest coś takiego, co Max lubi robić, a nie powinien. Jak dobrze wszyscy wiemy, kierowca, który się broni, ma do dyspozycji jeden ruch defensywny, żeby, wiecie, zasłonić pozycję po zewnętrznej, po wewnętrznej i tak dalej. Max czeka z tym ruchem na ogół bardzo późno, żeby w ostatniej chwili zamknąć kierowcy drzwi, żeby nie mógł mu się wciąć pod pachę albo po zewnętrznej, jak jest zakręt do tego dobry. No tylko, że Max często właśnie przez to, tak jak w tym wyścigu, robi to już w trakcie hamowania albo odbija jakoś dziwnie. No i właśnie przez to dzieją się takie sytuacje, w których dochodzi do kolizji, bo właśnie takie coś miało dokładnie miejsce w sytuacji już kolizyjnej. Kiedy Lando Norris próbował od zewnętrznej pyknąć tego Verstappena, już no, próbował po prostu wszystkiego, co możliwe. Max generalnie na początku zjeżdżał bardzo mocno do wewnętrznej, po czym zaczął odbijać do zewnętrznej, mając z lewej strony Lando Norrisa, który do niego podjeżdżał. Tam była luka, Lando mógł tam w pełni wjechać, a Max zaczął go spychać niemalże na barierę, no i tak naprawdę Max się na tego Lando Norrisa nadział. Potem jeszcze obaj wypadli z toru razem, jeszcze raz się dotknęli, no ale generalnie cały incydent wynikał z tego, że Max skręcił w trakcie hamowania, odbił w miejsce, gdzie widział w lusterku, że jest Lando Norris, no i tak naprawdę to on się na niego nadział i sędziowie dokładnie tak uzasadnili swoją decyzję o dziesięciu sekundach kary, moim zdaniem w pełni zasłużona. I jeszcze tutaj jedna kwestia, czyli gadanie o tym, że Lando i tak był blisko limitu, zaraz by dostał pięć sekund kary i że przecież Max mógł go puścić. Z jednej strony nie i z drugiej moim zdaniem też nie. Jeżeli Max by go puścił, Lando miał bardzo dobre tempo. Jeżeli tylko udałoby się Lando uciec z D R S-u, to sądzę, że tą przewagę pięciu sekund byłby w stanie sobie zbudować. Po drugie, kurde, no walczysz o pierwsze miejsce i puszczasz typa, no o tym Max mówił w wywiadzie, akurat z tym się z Maxem zgodzę, że no jak ja tu przyjeżdżam, no to przyjeżdżam tutaj walczyć o pierwsze miejsce, o zwycięstwa, nie że będę puszczał typa i się bawił w kalkulację. No dokładnie o to chodzi, no bo nawet jeżeli ktoś jest od ciebie szybszy, no to umiejętnościami ścigania się jesteś w stanie ograć to tak, żeby cię nie wyprzedził. No chyba że robisz takie właśnie brudne zagrywki. Jakby piękną obronę na przykład to widzieliśmy na Węgrzech w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdzie Fernando Alonso bronił się przed Hamiltonem w istnie mistrzowski sposób. A tutaj, no Kurde, nie wiem, no wiecie, skręt, zmiana kierunku jazdy w trakcie hamowania to jest jawna kara. I, i tyle. I tutaj nawet nie ma żadnego pola dyskusji. Jeżeli uważacie jakkolwiek inaczej, chcecie bronić Maxa, śmiało zapraszam do sekcji komentarzy. Ja na komentarze generalnie staram się odpisywać, także chętnie wymienię się z wami opiniami. Lando generalnie jeszcze po wyścigu powiedział, że jeżeli Max się nie przyzna i go nie przeprosi, no to straci do niego bardzo dużo szacunku. I bardzo rozumiem tą wypowiedź, no bo powinni sobie okazywać szacunek na torze. Teraz to wyglądało, że trochę go sobie nie okazali, w dużej mierze Max. Lando mógł też w paru sytuacjach zachować się trochę lepiej, ale to było twarde ściganie i dopóki, wiecie, nie ma wypadków, to mamy twarde ściganie. Jeżeli jest jakiś drobny kontakt nawet gdzieś tam czasem, jak tydzień temu chociażby między Lewisem a Sainzem, to wciąż jest twarde ściganie. Ale jeżeli doprowadzamy do tego, że no ktoś jawnie łamie przepisy, wjeżdża w kogoś i nie wiem, chcemy mu dawać jakiś immunitet, bo, bo nie wiem, bo jest po prostu szybki i się przyjęło, że on tak robi zawsze, to skoro Max tak robi zawsze, to musimy zawsze to piętnować, a nie pozwalać na to, że a, wiecie, machnijmy ręką, Max zawsze jeździł ostro, zawsze, wiecie, ma łatkę dirty driver, no to niech tak jeździ. No trochę nie i trochę mi się właśnie nie podoba to, że faktycznie trochę się tworzy, mam wrażenie troszeczkę taki ruch, że no Max zawsze tak jeździł, zawsze jeździł twardo, więc niech jeździ twardo. Tak, niech jeździ twardo, ale przepisowo. Tylko tyle i aż tyle. I tak samo tutaj potwierdza się trochę moja teza, o której mówiłem już kilkukrotnie, kiedy Max miał trochę gorsze weekendy, czyli w sytuacji, kiedy Max jedzie sobie sam, on jest perfekcyjny, idealnie składa okrążenia, potrafi trzymać świetne tempo. Pod tym kątem tak, Max jest no niemalże robotem, ale jeżeli przychodzi do walki koło w koło z innym kierowcą, Maxowi, nie wiem, czy odbiera rozum, czy jakaś ambicja bierze górę dziwna i po prostu jedzie w bardzo brudny i nieładny sposób. Mi się to do końca nie podoba, bo trochę zabija, wiecie, ten taki sportsmanship, po prostu takie bycie w porządku do innych osób obok. Jednak to jest motorsport, tutaj są wysokie prędkości, jest niebezpiecznie. Trzeba zachować pewne, pewną dozę sympatii i szacunku do drugiego kierowcy, a nie w taki sposób yy, podejmować manewry. Po prostu. Ale już skończmy o tej dwójce, sądzę, że temat wyczerpaliśmy. Jeżeli, nie wiem, z czymś się nie zgadzasz, napisz w komentarzu. Tak do Ciebie mówię, jeżeli Ty się nie zgadzasz, napisz w komentarzu. Naprawdę chętnie się odniosę, bo jestem ciekaw, bo tu naprawdę żywa dyskusja i na Twitterze, i gdzieś tam na, w grupach, na Facebooku. W wielu miejscach już czytałem sobie opinie, żeby trochę zobaczyć, jaki macie pogląd, wy jako cała społeczność formułkowa. Także dajcie znać też tutaj. No więc idąc dalej, mamy George'a, który jedzie jak nie George. Bo George wygrywa ten wyścig po prostu korzystając z tego, że ci przed nim się rozbili, a on sam jadąc na trzecim miejscu po prostu jechał, nie popełniając błędów. Brawo dla George'a Russella i tak naprawdę nie będziemy się tu bardziej rozwodzić, bo George po prostu pojechał nudny, ale skuteczny wyścig. Dalej sobie przejdziemy do jeszcze Oscara Piastriego, bo u Oscara Piastriego oprócz tego, że po prostu miał dobry wyścig, to jednak przypieczętowany słabymi kwalifikacjami. Do tych kwalifikacji chciałbym się odnieść, bo widziałem bardzo ciekawe obrazki na Twitterze pod kątem tego, że tak naprawdę te limity toru, które przekroczył Piastri, który został mu czas skasowany, wynikają trochę z tego, że no Jak kierowca wyścigowy jedzie maksymalnie do zewnętrznej, wiecie, żeby wykorzystać wyjście z zakrętu maksymalnie jak tylko może, albo wejście, w zależności od zakrętu, czy najeżdża na tarkę, czy nie. Po prostu, jeżeli wyjeżdża powiedzmy sobie na tarkę, żeby wykorzystać całą przestrzeń w zakręcie, no to pilnuje się zewnętrznej, żeby się nie wiem, nie rozwalić, nie wjechać na żwir, w ścianę, w bandę i tak dalej. No i Oscar Piastri zrobił dokładnie to samo, dojechał maksymalnie do żwiru w szóstce. No ale lewym kołem już przekroczył białą linię. Wiesz, no jak dobijacie do prawej, skręcacie samochodem do prawej, to nie patrzycie się cały czas w lewo, czy nie przekroczycie linii, tylko patrzycie, czy z prawej w coś nie wyrżniecie. Tak totalnie upraszczając na, wiecie, drogowe klimaty. Gdzie, no wiadomo, że to jest trochę, trochę duże uproszczenie tak naprawdę. I wystarczyło albo lepiej rozsypać żwir w tamtym miejscu, albo namalować grubszą linię limitów toru. I w tych dwóch przypadkach tam by nie było żadnej kary dla Oscara Piastriego. No ale niestety była i trochę szkoda, bo tak naprawdę, jakby wiecie, zgodnie z prawem słusznie mu skreślili ten czas, ale z takim duchem ścigania się i tego, jak on to przejechał, no to on to przejechał realnie w torze. On się zmieścił w torze, no bo nie najechał na żwir, który powinien być taką naturalną, takim naturalnym limitem toru, a że była linia z lewej strony i ją przekroczył. No kurde, głupio to wyszło i faktycznie o tym rozmawialiśmy też rok temu, że kierowcy tych białych linii po prostu nie widzą dobrze i dlatego super, że zrobili pułapki żwirowe, tylko szkoda, że te pułapki zrobili w taki sposób, że dało się nie wjechać na pułapkę, a wciąż wjechać za limity toru. Niestety szkoda, bo na tym też trochę stracił Piastri, bo gdyby nie to, no to Piastri by ten wyścig wygrał, miał niesamowicie dobrą końcówkę, wyprzedził Sainza i był bardzo blisko George'a Russella, ale jeszcze jak tam dobił Virtual Safety Car po tym, że Lando zjeżdżał właśnie z kapciem do boksu i trochę się tam porozrzucało gumy po torze, no to niestety nie był w stanie tego George'a dogonić, ale drugie miejsce to i tak bardzo dobry rezultat i tutaj brawa dla Oscara, który miał naprawdę generalnie udany weekend prócz tych kwalifikacji, ale to już mówiliśmy. Przechodząc dalej, pech Charlesa Leclerca, który na samym początku wszedł w kontakt z Sergio Perezem, dużo stracił, bo się tam trochę poobijał, musiał szybko zjechać do pitu i tak naprawdę cały wyścig zaprzepaszczony. Leclerc skończył finalnie na jedenastym miejscu, Ferrari próbowało dosłownie wszystkiego, liczyli na safety car, ten się nie pojawił. Gdyby się pojawił, to możliwe byłyby punkty. Ferrari cały czas zapewniało Leclerca, że jedziemy w tym wyścigu po punkty, tak czy siak powinniśmy się w tych punktach znaleźć. Nie udało się, no ale wiecie, to wynikało z tego, że nic się nie wydarzyło na torze i po prostu ciężko było gonić w taki sposób z perspektywy Leclerca. Szkoda, bo miał po prostu bardzo, ale to bardzo dużo pecha w ten weekend. O Hamiltonie i Sainzu nie będziemy dużo mówić, obaj przejechali zwykły, nudny, prosty wyścig. Dobrze, na swoich miejscach, na których zaczęli, tak wiecie, w odniesieniu do lidera to niemalże skończyli. Łyknął ich tylko Oscar Piastri, który po prostu dysponował też znacznie lepszym bolidem na ten wyścig. Lewis jedynie co uważam, że mógłby wycisnąć więcej z tego bolidu, chociaż start miał dobry, był wolniejszy od Russella tym razem w kwalifikacjach.
Ale w wyścigu tak naprawdę ruszył dobrze, zaczął dobrze, był bardzo blisko George'a, potem trochę stracił, spadł za tego Sainza, no i tak naprawdę pozycje się utrzymały, a Sainz wykorzystał tyle, ile Ferrari mu dało. Teraz Haas, wow, Haas na miejscach sześć i osiem to jest coś, czego totalnie się nie spodziewałem. Haas na ogół, wiecie, kwalifikacyjnie git, a w wyścigu to tempo spadało. I już mówiliśmy na początku tego sezonu, że to tempo w Haasie naprawdę zaczyna wzrastać, też dzięki temu, że Ferrari jakieś poprawki poczyniło. No i faktycznie wzrastają, bo szóste miejsce dla Hülkenberga i ósme dla Magnussena to jest coś niesamowitego. Niesamowity też był Perez, który skończył siódmy, ale wyjątkowo, bo wiecie, widziałem już dużo też memów i wy pewnie też, że Max zrobił kolizję, zjechał na dodatkowy pit stop, dostał dziesięć sekund kary, a i tak skończył przed Perezem. No i fakt, to wygląda zabawnie. Zabawnie wyglądało to, że Perez nie był w stanie wyprzedzić Hülkenberga, ale mimo to ja wyjątkowo, tak jak zawsze, wyzywam Sergio Pereza, mówię, że jest tragiczny. Tak, jest tragiczny, generalnie jest, no bo w kwalifikacjach znowu pojechał jak totalny gamoń i amator. Jakby z taką maszyną takie miejsca i takie czasy wykręcać, no to naprawdę wstyd. Czegoś powinien wstydzić, jeśli chodzi o jego generalny występ, ale o sam wyścig nie czepiałbym się Pereza, no ale wiecie, Perez miał do dyspozycji w tym wyścigu uszkodzony po kontakcie na początku wyścigu bolid, który po prostu nie pozwalał mu faktycznie pojechać mocniej, nawet jakby chciał, a starał się, tego mu nie można odmówić, że w tym wyścigu naprawdę Perez się starał i tłumaczył to, że faktycznie bolid był rozwalony, pokazał też gdzieś, że faktycznie tam była duża dziura, jeśli chodzi o ten bok, więc aerodynamicznie ten Red Bull mocno stracił, no i tak czy siak dobrze, że dojechał i dowiózł jakieś punkty. Helmut Marko mówi, że no generalnie mimo tej kolizji Maxa z Lando, to w sumie oni tak zwiększyli przewagę w generalce i przewagę w, w generalce kierowców między Lando a Maxem. Także w sumie weekend dla nich mimo wszystko udany, mimo tych małych tutaj turbulencji. No ale to, to tyle, jeśli chodzi o Pereza. Ricciardo wrócił na właściwe tory, skończył na miejscu dziewiątym, a Tsunoda dopiero czternasty. Tutaj naprawdę nie spodziewałbym się tego, ale nie wiem, czy to wystarczy, żeby Ricciardo utrzymał fotel w F jeden, bo Helmut Marko też bardzo mocno puszuje Red Bulla, aby ci wsadzili do Vicarbu Liama Lawsona. Ja to w pełni rozumiem. Ricciardo już pokazał swój szczyt, nie wiem, czy gdzieś go jeszcze przyjmą, może gdzieś tam się dostanie do Alpine, chociaż teraz jak przed Flavio Briatore, który jest menedżerem bodajże Jacka Doohana, to jednak możliwe, że koło Gasly'ego będzie Doohan w przyszłym roku. No ale to się okaże, z Ricciardo może być ciężko, jeśli chodzi o jakiś bolid, chyba że nie wiem, przyjmie ofertę Haasa, którą dali mu rok temu. Trochę powątpiewam, trochę powątpiewam jednak, ale no Daniel Ricciardo będzie miał ciężko, ale fajnie widzieć Daniela w lepszej formie, bo mimo wszystko jest to mega sympatyczny gość, a takich lubimy oglądać, a nie aroganckich. Dalej mamy dymy w Alpine i tutaj naprawdę dużo się działo pomiędzy tymi dwoma bolidami. Jak dobrze wiecie, Ocon uwielbia rywalizację, ale z kolegami z zespołu i pokazał mega twarde ściganie, tutaj momentami naprawdę aż za twarde, bo tam było mega niebezpiecznie, gdzie to była sytuacja, że nawet o punkty nie walczyli, więc no takie trochę bez sensu, trochę Ocon przeginał, ale to, to Tu mógłbym, tu mógłbym powiedzieć trochę jak przy Maxie, że przecież Ocon zawsze tak robi. Z czym macie problem? Przecież Ocon zawsze tak robi. No jest problem, ale wiecie, Gasly już oficjalnie przedłużył kontrakt, dostał kontrakt wieloletni w Alpine, a Ocon jest na wylocie, więc nie wiem, czy Ocon stwierdził, że nie ma nic do stracenia i po prostu będzie się ścigał najmocniej jak może i pokaże wszystkim, że on umie się bić na torze i ktoś go na pewno weźmie, czy po prostu go trochę dupa ściska, że Gasly dostał kontrakt, a on nie, chyba że on sam tego kontraktu nie chciał. Tu trzeba byłoby wejść w szczegóły, za kulisy, żeby się czegoś dowiedzieć. Niemniej jednak ta walka była bardzo ostra i fajnie sobie zobaczyć na highlightsach chociażby, jak to wyglądało. Jeszcze wspomnę o Fernando Alonso, który po prostu musiał się pokazać. Mimo tego, że ten Aston nie dowoził w ten weekend znowu, to Fernando Alonso zapisał się bardzo pięknie na kartach. Po pierwsze, zabrał punkt Red Bullowi. Chłop pojechał na ostatnich kółkach zjechać po świeże opony, żeby wykręcić fastest lapa i żeby Red Bull dostał punkt mniej. Nie wiem, czy zrobił to celowo. Wydaje mi się, że Fernando mógł takie coś zrobić, żeby, wiecie, była większa walka w generalce, bo Fernando jest takim trochę kontenciarzem, więc fajnie, podobało mi się to naprawdę, duży plus ode mnie dla Hiszpana, a za minus dla niego za to, że przywalił Guan Yu Zhou w tył i dostał za to karę dziesięć sekund. Słusznie. No słusznie, chłop po prostu w niego wjechał, trochę już to było za optymistyczne. Na koniec sprint, nic się tam nie działo, trochę było walki Lando i Maxa, ale tą walkę to wykorzystał w sumie Oscar i sprint finalnie skończył się w kolejności Max, Oscar, Lando. To by było tyle, dzięki za uwagę, dajcie jeszcze raz znać w komentarzu, co uważacie o tej całej walce między Verstappenem a Norrisem, chętnie odpowiem, do usłyszenia, cześć. Nie wiem, czy to się nagrało, ale przed chwilą kopnąłem jakąś lampę i przywaliła mi w ekran. Chyba jest wszystko git.